Witam Was, kochani, ponownie wieczornie. Jak wiecie, moje filmy nagrywane są raczej wieczorem, kiedy już wszystkie obowiązki wobec mojej mamy zostały spełnione. Dlatego chciałabym Was powitać wieczornie i zaprezentować ciąg dalszy kolekcji bursztynowej. Oczywiście w dniu dzisiejszym pokażę Wam bursztynki uzupełniane też innymi kamieniami, które do nich pasują, ale mam nadzieję, że nie obrazicie się do mnie, że będę to wszystko łączyła tak, jak do siebie pasuje i jak noszę na co dzień. Jak wiecie, zawsze zaczynam od kolczyków. Kolczyki, jak mówiłam, długie kolczyki wydłużają szyję, zatem jest tutaj oliwinek, jest tutaj bursztynek i jest cytryn. Są to kolczyki z kolekcji Fantazja, również z nadpolskiego morza. Kolejne cudeńko to zobaczcie, to jest jabłuszko. Jabłuszko, które jest zwieńczone na górze bursztynkiem, okrągłym bursztynkiem. Ten sam motyw mam na pierścionku. Zobaczcie, jest to kute srebro wykończone pięknym, okrągłym, jasnym bursztynkiem. Jak wiecie, jasne bursztynki trudniej zdobyć i przedmiotów z jasnymi bursztynami jest zdecydowanie mniej niż z ciemnymi. Udało mi się zdobyć, bardzo się cieszę. Następnie, jak widzicie na mojej ręce są tutaj różne kamienie, czyli na pewno wiecie, że to jest cytryn. Cytryn to jest kamień, który przyciąga pieniądze do waszego domu. Oczywiście to są takie wierzenia, ale czemu nie? Zatem cytryn, bransoletka z prawdziwych cytrynków, agat, który dostałam, tą bransoletkę dostałam od mojego syneczka. Tutaj są z kolei sutanity. Sutanity to takie kamienie, kochani, które zmieniają kolor. Miałam ją dzisiaj, tą bransoletkę, na basenie i w blasku słońca Kiedy temperatura była dosyć wysoka i kiedy wyszłam z wody, zdziwiłam się bardzo, że będąc w amarantowym kostiumie kąpielowym, moja bransoletka zmieniła kolor na taki bordowo, żółty. Jeszcze w takim kolorze nie widziałam sułtanitów. Czasami jest żółty, czasami jest zielony, w zależności od oświetlenia. Zobaczcie, to jest ten kamień. I oczywiście oliwinki, które dostałam od mojej przyjaciółki z Olsztyna. Tą bransoletkę przywiozła dla mnie z Grecji. A teraz clou dzisiejszego wieczoru. Ta bransoletka jest oczywiście też na specjalną okazję, z okazji przejścia mojego na emeryturę. Zobaczcie, to jest też bursztyn, ale ten bursztynek jest w takim bardzo jasnym kolorze. Jest wyrzeźbiony przez samego mistrza z nadpolskiego morza, przez pana Tomasza Udziejewskiego. I jest to wyjątkowy, ale naprawdę wyjątkowy bursztyn. Bursztyn dosyć duży, zobaczcie, wysoki, osadzony na srebrnej, szerokiej, kutej ręcznie bransolecie. Jeżeli chodzi o te bursztyny, mam nadzieję, że przybliżam Wam piękno tych bursztynów i że zakochacie się w nich tak jak ja. Często się mówi, że właśnie stare babcie na emeryturze noszą bursztyny. Ale słuchajcie, bursztyny to zdrowie. Kontakt ze skórą, samo głaskanie bursztynów, to wszystko, wszystko bardzo dobrze oddziałuje na zdrowie i skórę człowieka. Bardzo mnie to cieszy, że je posiadam i cieszę się, że dzięki Wam mogę też je częściej wyprowadzić na zewnątrz. Kochani, a teraz chcę Wam pokazać moje skarby, które posiadam, porcelanowe skarby. Zobaczcie, to jest pierwsza z moich ulubionych filiżanek. Zobaczcie, jak jest pięknie wykonana.
Jestem herbaciarą. Wydaje mi się, że jest to filiżanka do herbaty. Zobaczcie, jak jest pięknie zdobiona. Jest wykańczana oczywiście złotym rantem. Tutaj boczki są też złote, pozłacane. I zobaczcie, te róże, te kochane piwonie. Nie wiem, czy też kochacie piwonie tak jak ja. Ja je uwielbiam. Oprócz tego, że lubię białe róże, to uwielbiam także piwonie. To był numer 1. Teraz, kochani, numer 2. Kolejne róże, identyczny talerzyk i piwonie w innym wydaniu. Zobaczcie, moja filiżanka ugina się dosłownie od gałęzi dzikiej róży, od gałęzi piwonii. Tak myślę, że piwonie tutaj też są. Jest kolor biały, mój ulubiony, i jasno-różowy. To był numer 2. Teraz, kochani, bardzo stara filiżanka, którą moja mama, przeprowadzając się do Niemiec, dostała od kobiety, która zamieszkiwała poprzednie mieszkanie. Zobaczcie, piękna, stara porcelana. Nie wiem, czy dobrze widzicie. Ten zestaw. To było bardzo miłe pozostawienie takiej pięknej filiżanki dla mojej mamy. Teraz, kochani, filiżanka, którą komplet tych filiżanek dostałam od bardzo miłej kobiety, która w momencie, kiedy nikt nie mógł mi pomóc w transporcie do Holandii, pomogła mi. Oczywiście bardzo szybko się z nią rozliczyłam, ale kobieta ta podarowała mi 6 takich filiżanek i 6 porcelanowych talerzyków w dowód sympatii i życząc mi oczywiście wszystkiego najlepszego. Wtedy byłam w bardzo ciężkim stanie, wtedy byłam po 2 czy 3 chemioterapiach i dzięki tej kobiecie mogłam leczyć się w Holandii.
Następna filiżanka to jest filiżanka też z biało, takimi jasno-różowymi elementami kwiatów róży. Zobaczcie, zobaczcie, jak piękne są te wzory. Zobaczcie, jak cienka jest ta porcelana. To jest, przypuszczam, włoska porcelana, ale zobaczcie, jak przepięknie to wygląda. Następnym kompletem, oczywiście te filiżanki mam w liczbie mnogiej, oprócz tej jednej pozostawionej dla mojej mamy. Takie filiżanki posiadam dwie. Prowadziłam kiedyś nad Polskim Morzem kolonię dla młodzieży i właściciele ośrodka podarowali mi takie dwie filiżanki. Zobaczcie, jaki wyjątkowy to skarb. Skarb otrzymany z wdzięcznością od ludzi prowadzących ośrodek kolonijny dla młodzieży. Ja jako prowadząca tą kolonię byłam tam bardzo lubiana i dostałam to w dowód wdzięczności. Następna filiżanka, również otrzymana od tej miłej pani wspomagającej mnie w chorobie. Zobaczcie, to jest, wydaje mi się, to jest porcelit. Dostałam taki komplet, ale jest to sentymentalna rzecz. 6 takich filiżanek, 6 spodeczków. To jest bardzo miłe, można wypić taką kawę właściwie każdego dnia w tak pięknym zestawie. To już Wam chyba pokazywałam. Filiżanka zakupiona na Flomarku. Zobaczcie, tutaj w Niemczech, w Norymberdze. Śliczna koronka. Też taka na małą czarną. Kolejna flomarkowa filiżaneczka. Zobaczcie, jakie cudo. Prześliczna, prawda? Też na taką małą czarną. I kolejny wzór. Kolejny wzór. No wszystko to stępki rodzajowe. Zobaczcie, jakie piękne. Para w tańcu.
Te filiżanki oczywiście są w skarbcu mojej mamy. To jest taki drobiazg, kiedy moja mama odchodziła na emeryturę i dostała właśnie takie filiżanki. Są jeszcze do tego talerzyki deserowe. Też słodkie. Zobaczcie. Też słodkie. I pewnie już bardziej współczesne, ale jest to prawdziwa porcelana, pięknie zdobiona. I tutaj, kochani, chcę Wam jeszcze pokazać taką filiżankę, którą przywiozłam z Anglii. Mój syneczek zakupił mi ją na Flomarku za 1 funta, ale prawdziwa porcelanka, scenka z życia Anglii. No naprawdę cacuszko. Cacuszko, złocone nóżki, piękne uszko. No prześliczna jest ta filiżaneczka. Kolejna flomarkowa filiżanka. Tutaj jest bez sygnowania, ale zobaczcie. Ja uważam, że to jest no piękna, piękna rzecz, wyjątkowa, pomimo tego, że ta akurat nie jest sygnowana. Ale jak zapewniał sprzedawca, jest to bardzo stara filiżaneczka z pięknym wzorem kwiatowym, prawdziwa porcelana, wyłożona, to znaczy zdobiona, ranty zdobione złotem i talerzyk również. Tutaj jeszcze jest taki komplet filiżaneczek miniaturowych. Są tak piękne również ze scenkami rodzajowymi. Zobaczcie, czyż to nie jest piękne? Aż serce się uśmiecha do tej porcelanki. I na sam koniec zostawiłam mój skarb. Prawdziwy Romanow. Prawdziwy Romanow, kochani. Kobaltowa, zdobiona złotem. Zobaczcie. Oj, abym dobrze to uchwyciła. Nie wiem, czy to jest widoczne, ale to jest filiżanka carów Rosji. Do tego jest talerzyk.
Talerzyk pod filiżankę i talerzyk deserowy na ciasteczko. Jak widzicie, jest to prawdziwe cudo. Mam takich filiżanek 6, 6 talerzyków i 6 talerzyków deserowych. Marzy mi się, żebym kiedyś, będąc w Anglii, również dokupiła sobie do tego czajniczek, mlecznik. Ale właśnie chciałam Wam jeszcze coś powiedzieć. Zobaczcie, jak pięknie pasują te rzeczy do siebie. To jest zegar, który mój syn podarował mojej mamie, czyli swojej babci. Zobaczcie, te rzeczy pasują do siebie. Są jak gdyby z jednej rodziny. Naprawdę piękny zegar. Piękny zegar. Zobaczcie. Ja polująca na wszelkie okazje zawsze zwracam uwagę na tego typu skarby. I mój syn, żeby zrobić przyjemność mojej mamie. Zobaczcie, nie mówiłam, że kupujemy za grosze. Widzicie tą cenę? Jeżeli nie widzicie, to Wam powiem. 4,95 funta. Taki zegar, prawdziwa porcelana, pięknie, pięknie zdobiona, ze scenkami rodzajowymi. Czyż to nie jest piękne? No prześliczne. Zobaczcie, tutaj jest firma. Nie wiem, odwrotnie chyba. No uważam, że ten Romanow i ten zegar są wyjątkowe. I chciałam Wam jeszcze pokazać, muszę się napić łyczek wody. Chciałam Wam jeszcze pokazać, oczywiście też z angielskiej kolekcji, kryształowy dzwoneczek. Jest późno, nie chcę za bardzo dzwonić. Zobaczcie, kryształowy dzwoneczek zwieńczony ptaszkiem. Prawdziwy, oryginalny, bez wołania kogoś na posiłek, bez zbędnych słów. Wystarczy zadzwonić i uwierzcie mi, chętni natychmiast przychodzą do stołu. Z tej samej kolekcji Pojemniczek, również z ptaszkiem, pojemniczek kryształowy i właśnie tak sobie zastanawiałam się, cóż tu mogę włożyć. I ostatnio robiąc sushi, bo bardzo lubię sushi, oczywiście przeszłam szkolenie u mojego syna, wyjątkowo dobre robi i takie elementy kulinarne zawsze będę wtrącała, kochani. Także na moich postach też widzieliście zdjęcia mojego sushi i tak sobie pomyślałam, super pojemniczek na wasabi. Nie można tego dużo wyłożyć, tylko troszeczkę. Zobaczcie, jakie cudeńko. To było kupione za pół funta. Prześliczny, kryształowy pojemniczek. Ja stosuję na wasabi. I również ten sam motyw. Zobaczcie, na stole, na flomarku był taki szklany pojemniczek, ale też z tym samym ptaszkiem. Co ja zrobiłam? Mam podstawki pod szklanki kryształowe i zobaczcie, tutaj można schować cytrynkę, można położyć na przykład kawałeczek jabłka, no nie wiem, ukrojonego pomidorka. Zobaczcie, wspaniały pomysł, prawda? I ten sam motyw z ptaszkiem. I to by było na tyle dzisiaj, ale mam nadzieję, że jutro pokażę Wam piękną porcelanę obiadową i zestawy obiadowe, które posiadam. Zacznę być może od chodzieży. Chodzież jest w moim domu od wielu lat i powiem Wam, że zdekompletowany został zestaw herbaciany. Natomiast serwis obiadowy jest w całości i z chęcią Wam pokażę, jakie elementy posiadam. Natomiast pojutrze zamierzam pokazać Wam oprócz zdobyczy, mam nadzieję, flomarkowych, środowych, to pokażę Wam jeszcze zestaw porcelany bardzo starej, chyba 50-letniej, w kolorze ecru, wykańczanej złotem, którą to porcelanę odkupiłam za przysłowiowe grosze od mojej znajomej, która likwidowała dom swojej teściowej.
W związku z tym udało mi się wejść w posiadanie tego serwisu. Na Flowmarku dokupiłam do tego serwisu mlecznik i dzbanek do kawy. Natomiast chyba na jakiejś wyprzedaży też dokupiłam cukiernicę. Jeżeli gdzieś trafię na pokłady filiżanek do tego serwisu, to już będzie zwieńczenie kompletu. Kochani, dziękuję Wam za to, że piszecie do mnie takie miłe słowa, że oglądacie mnie, że przynoszę Wam radość. A oczywiście uśmiecham się zawsze do Was. Ach, zobaczyłam jeszcze coś, czego Wam nie pokazałam. Zobaczcie, jakie cacuszko, przypuszczam, że chińskie. Przywiozłam również z Anglii. Pojemniczek, trudno mi powiedzieć nawet na co, ale jest tak piękny, wyjątkowy, że naprawdę nie mogłam się mu oprzeć i to też jest z Car Bootsa z Anglii. Mam nadzieję, że będąc w Anglii końcem czerwca, bardzo, bardzo dużo rzeczy Wam pokażę i chcę Wam też udowodnić, jak piękne rzeczy i jak piękne srebra tam są i na Car Bootsach, i w charity, czyli w sklepach, które przeznaczone są, których dochód przeznaczony jest fundacjom dla chorych na raka, dla chorych na serce i mających wzgląd w cały układ krążeniowy. Następnie fundacje niektóre pomagają kotkom, pieskom i innym zwierzętom. Także szczytny cel, piękne rzeczy, które tam są wystawiane, które ludzie przynoszą jako rzeczy niepotrzebne, często są też rzeczy nowe. Można się zakochać. Ja dawno temu zakochałam się w angielskich drobiazgach i w angielskich srebrach, oczywiście w angielskiej porcelanie również. Kocham Weymouth, gdzie mieszka moje ukochane dziecko i bardzo, bardzo cieszę się, że tam będę i będę mogła Wam pokazać angielskie skarby, które również przywiozę, mam nadzieję, do domu.
Kochani, bardzo chciałabym Was pozdrowić serdecznie i do następnego razu. Mam nadzieję, że szybko się zobaczymy i że będziecie również zadowoleni jak ja z tych pięknych rzeczy. A na koniec powiem Wam, że ta zakupiona na Flomarku nowa bluzka również jest noszona przeze mnie z wielką radością. Co prawda ja wolę troszeczkę większe wycięcia, ale jest na ten czas akurat. Tak jak Wam pokazywałam, koronki, piękna bawełna, wszystko zdrowe dla skóry. Także można kupić piękne i nowe rzeczy na Flomarkach. I można trafić naprawdę na perełki porcelanowe, srebrne. Będę Wam to wszystko pokazywała. Mam nadzieję, że również będziecie z przyjemnością oglądać. Do następnego razu, kochani. Ściskam serdecznie.